Witam Was serdecznie w serii Viking Gotuje. Dzisiaj przepis, taki keto przepis z poziomu Turbo Debil, czyli keto chipsy. Zapraszam. Co potrzebujemy? Ser żółty, ja używam mlekowity, bo ma zero węgli, oraz patelni. Staramy się, aby ta warstwa była w miarę równa. No i teraz pozostaje czekać. Tak z czasem, jak się rozpuszcza, formujemy nasz placek. No bo trzeba zawsze chwili, bo to, wiecie, musi się rozpuścić, tak? Musimy kontrolować, jak od spodu, jak zaczyna się przypiekać od spodu, to jest właściwy moment, żeby obracać. A ja mam jeszcze chwilę. To jeszcze to jest płynne całe. I teraz najtrudniejsze, obracamy. Są dwie szkoły. Albo łopatką postaramy się to wrócić, albo na podrzut. I w tym momencie możemy na przykład dodać do tego ulubione przyprawy, nie wiem, paprykę wędzoną, słodką, ostrą, jakiś chili. Jest to też fajna opcja. Z drugiej strony można na przykład podsmażyć w boczku jakąś inną wędlinę, jakieś inne mięso i przełożyć z tym serem na samym początku. I powiem Wam, że też super wychodzą z taką wkładką niespodziewaną. Gdzie też salami chłopaki robią i naprawdę jest to fajne. Ja dlatego jeszcze robię zawsze sos czosnkowy i tyle. No nic. Ja to opiekę, wystudzi się i wam pokażę, jak to wygląda. Jak już mamy gotowe. Restauracja. No i czekam. Ale już dociągnięty.
I co, nie wygląda to apetycznie? Ja to uwielbiam. Ja wiem, że to jedni powiecie, że to jest tylko smażony ser. Ale dla mnie to są chipsy. Na keto to jest, wiecie, każda opcja jest dobra. I co? I ja Wam tutaj dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Wam tak będzie smakować jak mi. A co? Dziękuję moim patronom przede wszystkim za to, że mnie wspierają. Oczywiście możecie mnie też wesprzeć, link macie na dole. Suby, lajki mile widziane. Jeżeli Wam się coś nie podobało, piszcie w komentarzu, z chęcią coś poprawię w moim kanale. Ale więcej rozsądku. A cóż, ja Wam życzę smacznego i co? Do następnego odcinka, tak? Na razie ludzie. Hej!